Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku od pięciu ziko do koski na CaseHugu. Jak to co odcinek możecie u mnie wygrywać skiny, dzisiaj dozwolicie dwa S G. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie byście wbili na stronkę z kodem ELzard. Wbijając was tutaj z moim kodem, macie do wygrania aż siedem skinów za każde doładowanie właśnie za minimum dwa dolce. Wbijacie do każdego z nich, więc można swoje, swoje szczęście przetestować. Dodatkowo tutaj przy właśnie wpłacie macie dziesięć procent bonusu przy doładowaniu z moim kodzikiem i dwie darmowe skrzynki na starcie, jeżeli jeszcze kodu nie używaliście, mnóstwo metod płatności. I co fajne, można też na stronie levelować konto, a za levele są lepsze nagrody. Free case'y, macie też lepsze free case'y, dużo darmowych właśnie skrzyneczek, evenciki, a my co? Let's go, lecimy, lecimy. E, nie śpimy, zapraszam też na inne odcinki z CaseHuga, bo na innych odcinkach z CaseHuga też możecie wygrywać kosy, e, skiny. Kosy w sumie, nie no, z kosy nie, u mnie, ale wiecie, ale skinki. W przyszłości pewnie koski też. Dobra, lecimy. pięć złotych. pięć złotych do kosy, to jest dolar dwadzieścia jakoś, dolar trzydzieści max będziemy, no co ja robię, co ja robię, dolar trzydzieści to jest max. Tak możemy zrobić, dolar trzydzieści pięć, no przymknijmy tutaj oko, to jest pięć złotych, cztery skrzynki, oczywiście cztery graczy, żeby to jak najbardziej ryzykować. Dodajmy sobie tutaj bocisze i lecimy, lecimy. Fajnie by ci siadło, fajnie by ci naprawdę siadło mocno. Ja bym był oczywiście, oj, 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 to już koronka u bota Nitro. Kurde, no tak, taki start, taki start. Mm. Okej. Myślałem, że to trochę droższe będzie, ale tak spoko drop, tak spoko drop. No Milspec tutaj nam nie oddał aż, znaczy chociaż nie najgorzej dropo, dobra. Już nic nie mówię. No i Lucky Ted, no czy my wrócimy do, do takiej ceny? No raczej nie, no. Ciężko, no ciężko. Niestety nie, nie wrócimy do Lucky Teda, no ale pięć dolców, w sumie dwie dyszki już z... No ładnie nawet, ładnie nawet. No spróbujmy innego ustawienia. Może dajmy sobie tego Lazy Breada. I na przykład dajmy sobie... Hmm, Goblina. Ile nam to zostanie? No tak czterdzieści. Nawet czterdzieści pięć, tak jak wtedy. Takie coś. Ty, no w sumie. To nie wygląda źle, to nie wygląda źle. Zróbmy taką bitwę więc. Trzy skrzynki, ale trzy naprawdę moim zdaniem spoko skrzynki. I zobaczymy, jak nam tutaj one. Okej, Lazy Bread od razu koronka. No i dawaj, przewagę, przewagę, jak najlepszy skin. Proszę. Uuu. Sp- o, myślałem, że trochę droższy będzie, ale dobra, jest spoko, jest przewaga. Teraz, żeby nikt tej koronki nie dostał, nie. Na goblinie. Wyprzedzi nas raczej. No, wyprzedzi nas ten skin na pewno. Kurde, ciężko będzie wrócić do niego. Dolar. Nie wrócimy, to fajny szlak. Szlak, pięć dolców. Okej, czekajcie, zostawmy sobie goblina i dodajmy na przykład, mam pomysł takiego, żeby dodać na przykład tego, starczy nam? Starczy, na przykład Hellfire, nawet moglibyśmy to tak zrobić, idealnie. Face It i Goblin. Ej, zróbmy coś takiego, zróbmy coś takiego, Face It i Goblin. Dobra, pyk, idzie oczywiście cztery osoby, żeby tu ryzykować, no ale pięć złotych do kosy, ciężkie wyzwanie, więc będziemy tutaj próbować. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie dropić. Uuu, ładny dropik, ładny dropik.
Kurczę, jeszcze raz tą bitwę bym zrobił. W ogóle fajna bitwa, fajna bitwa mi się wydaje, że to będzie, to jest bitwa z potencjałem. Pyk. I bociki od razu dodajemy, lecimy, lecimy z tym. No kurde, jakby siadła dzisiaj kosa z pięciu złociszy, to bym był tak uchachany. Uwaga. Kurczę, nie to. Dobra, jeszcze na próbę tej bitwy zróbmy. Ostatnia szansa na tej bitwę, ostatnia szansa. Jak teraz siądzie, to robimy po prostu inną. Chcę jej trochę szans dać. Goblin. Koronka tak już przeleciała. Okej, ta emeczka. I Face It. Zobaczmy, tutaj odda skrzynka Face It. Okej, chyba mamy to. No raczej to mamy, raczej to nie widzę szans, żeby tego nie mieć. Tak, mamy to na pewno. Ślicznie, ale blisko i tak był skubaniec mnie. pięć sześćdziesiąt, naprawdę bardzo ładna wygrana. Z tak naprawdę dolara trzydzieści pięć, mamy pięć sześćdziesiąt i tu już się naprawdę można fajnie za taką sumkę zabawić, powiem wam. Dajmy sobie dwa nitro, bo te skrzynki generalnie według mnie oddają fajnie. Dodajmy sobie tak. pięć sześćdziesiąt, jeszcze nam starczy na to. To. Pyk. I tu mamy naprawdę siedem skrzynek, siedem mocnych moim zdaniem skrzynek i lecimy na cztery osoby, czyli dwadzieścia osiem aż skinów do zgarnięcia. Let's go. Po prostu let's go. Jak to nam siądzie, to naprawdę będzie super sytuacja ta bitwa. No i tutaj od razu, kurczę, koronka u Batmana. Jebany Batman. No zobaczymy, co dropnie. Ładny ump, a ile? Okej, do nadrobienia, do nadrobienia. Drugie nitro, druga skrzynka nitro. No, tutaj nam średnio polosowało. Do nadrobienia, do nadrobienia w dalszym ciągu. Let's go. Fajnie jakby to właśnie jakieś tam koronki podropiły, na nie bym liczył najbardziej. Bo one naprawdę mogą tak odmienić bitwę całkowicie, całkowicie. Oj, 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 ciężko będzie, bo bot Force tu ładnie podropił. No, ciężko, ciężko. Ciężary lekkie. Jest koronka, dobrze. To jest nasza nadzieja, to jest nasza nadzieja. Dawaj, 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 dawaj. Nie wiem, ile to kosztuje, ale nie wygląda na drogie. Kurde, szkoda, ale tragiczna koronka nam poleciała. No druga? Druga, tak, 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 dobra. Ej, chyba to mamy, widzowie. Chyba jest powrót, tylko daj coś lepszego. O! <gasps> Nie, ej, przegraliśmy o cztery centa, byśmy mieli piętnaście dolarów z pięciu złotych. Ej, ale unlucky, ale to było unlucky. No ale cóż, widzowie, to było tyle. Życzę wam miłego dzionka, zapraszam na inne odcinki z casehuga, bo do wygrania są skiny. Strzelcie subika, trzymajcie się, widzowie. Cześć, cześć.